Szalony reporter zadzwonił do Diany w sprawie Dody.
Nie wycofuję się z tego, już to prawdą podtrzymuję. Możemy nawet w sądzie się spotkać z Dorotą.
Zauważył także dziwne zachowanie Dody po diagnozie choroby.
No cieszę się, że jest to akurat ta odmiana czerniaka, które można opalać się na plaży i wystawiać na słońce w Wietnamie czy w Marbei. Wszystkiego dobrego i zdrowia, Dorota.
Doda w relacji o chorobie miała przewidzieć aferę z byłymi.
Wymyślają jakąś prowokację, bombę chcą na mnie puścić w mediach, żeby dokonać tego, co im się nie udało po rozstaniu.
Nona po tym, jak szalony reporter wyjaśnił ją logicznie.
Ja mam techniki policyjne. Jak chcę coś od kogoś wyciągnąć, to go podpuszczam. Debile.
Przyjaciel Dody Dżaga miał totalnie zdemolować Stępnia i Dianę. Zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, a pomożesz mi rozwinąć kanał Skandalista. Wiele wydarzyło się w ostatnich dniach w sadze pod tytułem Doda kontra reszta świata. Zacznijmy jednak od szokującej informacji, którą opublikowała piosenkarka, w której też pojawiło się sporo odniesień do byłych Dody.
Zaczęłam luty z przytupem, powiem wam. Właśnie dostałam diagnozę, że mam czerniaka. I w ogóle nie przychodzi mi to przez usta. Znaczy, nie przyjmuję tej wiadomości. To ma być jakaś pewnie kolejna lekcja dla mnie, żeby jeszcze bardziej się duchowo rozwinąć, co dla mnie bardzo ważne. Cieszyć się, doceniać to, co mam. Bagatelizować te wszystkie inne przykrości i porażki, które są niczym w porównaniu do życia i zdrowia, o czym doskonale wiedziałam. Naprawdę na oddziale onkologicznych siedziałam łącznie pół roku dla innych. Ale biorę to na klatę i się z tym rozprawię. A przede mną 41. urodziny za parę dni. Spędzam je w gronie moich najbliższych, wspaniałych przyjaciół, znajomych, których bardzo lubię. Mam dosyć imprez w towarzystwie setek ludzi, którzy tak naprawdę pewnie mi nawet dobrze nie życzą, tylko chcą się napić i zjeść na mój koszt. Już mam te imprezy potąd i za sobą. Pojeżdżę na nartach, a potem wracam i rozpalam to kurestwo na strzępy.
Doda w dramatycznej w trakcie leczenia relacji opowiedziała nam o tym, że nie ma poczucia niespełnienia i dodała, że cieszy się, że nie przeżyła tej prawdziwej miłości.
Ale jakbym miała umrzeć teraz, to w ogóle nie miałam takiego poczucia lęku i niespełnienia, albo jakiegoś takiego, że coś jeszcze muszę zrobić, albo coś mi jeszcze czeka. Mam taka jestem pełna we wszystkich swoich marzeniach, pragnieniach, celach, które sobie postawiłam, że właściwie jedyne, czego nie poczułam, to nieprawdziwej miłości z drugiej strony, a może nawet i dwie. Cholera wie, czy ja naprawdę też kochałam. I wiecie co? I teraz się cieszę.
Bo gdybym naprawdę kogoś pokochała, albo ktoś mnie naprawdę kochał, to by była tragedia. Teraz, w tym momencie, nie umiałabym się z nim pożegnać. A tak? Pff. Bye. Świecie.
Szalony reporter w najnowszym materiale także odniósł się do walki Dody z Czerniakiem i zwrócił uwagę na jeden istotny szczegół.
W ostatnich dniach Doda powiedziała, że wykryto u niej raka skóry, czerniaka.
Właśnie dostałam diagnozę, że mam czerniaka, a przede mną 41 urodziny za parę dni.
Chyba wygrała z nim walkę, zmagała się przez dłuższy czas i tu nie ma się akurat co śmiać, bo to jest poważna choroba. Ze stanu zdrowia nie ma co tutaj robić sobie żartów, także ja życzę jej naprawdę zdrowia i z mojej strony chcę się tylko, no cieszę się, że jest to akurat ta odmiana czerniaka, które można opalać się na plaży i wystawiać na słońce w Wietnamie czy w Marbei. Wszystkiego dobrego i zdrowia, Dorota.
I rzeczywiście na Instagramie Dody jest sporo materiałów w skąpych ubraniach zachęcających do opalania. Co ciekawe, jeszcze kilkanaście tygodni temu Doda opublikowała takie nagranie i wpis. Tak, mam pieprzyki, zmarszczki, przebarwienia i inne niedoskonałości. Ale ja ich nie widzę, widzę swoją dyscyplinę i konsekwencje. I raduje mnie ta akceptacja i wolność. Ten, kto wie, to zrozumie, pisała artystka, publikując nagranie, jak świeci tyłkiem na jachcie. Rozumiem, że Doda chciała tym nagraniem stworzyć pozory w pomocy w dążeniu do samoakceptacji przez innych, pokazując niemalże perfekcyjne ciało w skąpym ubraniu w wieku 40 lat i tworząc przekonanie wśród innych, że powinno się akceptować siebie, jak wygląda się tak jak ona. Ciekawe, co na to kobiety w wieku 40 lat po ciążach. Czy widząc takie nagrania i opis rzeczywiście pomoże im to z samoakceptacją? I żeby nikt nie zrozumiał mnie źle, nie ma nic złego w pochwaleniu się dobrą formą, ale dodawanie przy tym takiego opisu przy niemalże idealnym wyglądzie można sobie darować. Co ciekawe, Doda, promując opalanie nawet po diagnozie, sama powiedziała w relacji, że podczas leczenia nie będzie się chować w domu.
Pewnie co po niektórzy teraz jak oglądają, to się dziwią, że nie zaszyłam się w domu pod kamieniem i po prostu w cieniu. No nie. Uważam, że słońce to jest dar życia dla wszystkich organizmów. Podkręca witaminę D, dba o nasze zdrowie. I nie, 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 nie. Ja wiecie, że ja jestem z tych osób, które nie popadają w jakąś paranoję i w skrajne rozwiązania. Ja słucham się swojego organizmu, słucham się natury, przyrody. Szukam też tam rozwiązań.
Więc tak, od mojej diagnozy już byłam w wielu podróżach. Ładuję się tą słoneczną energią. Oczywiście pamiętajcie, że to wszystko musi być w bardzo odpowiednich proporcjach. No nie leżymy, nie opalamy się jak skwarki, no to absolutnie nie, no.
Doda w tej całej relacji o Czerniaku zamieściła nagranie o tym, że jej byli szykują się do tego, żeby ją zniszczyć.
Nie wiem, czy sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że tak, mam bardzo dużo siły. Chciałabym ją spożytkować na coś innego. Niestety muszę pożytkować ją na walkę z moimi byłymi. 2-3 miesięcy mniej więcej słyszę, że wymyślają jakąś prowokację, bombę chcą na mnie puścić w mediach, żeby dokonać tego, co im się nie udało po rozstaniu, czyli po prostu mnie zniszczyć. Tak, są ludzie po 40 którym roku życia, dla których ważne jest jako mężczyzn zgrupować się przeciwko jednej kobiecie, żeby jej zatruć życie, mimo że sam związek nie wystarczył jako wystarczająca trutka. Wczoraj się widziałam z Emilem, twórcą tego podcastu, w sprawie przeciwko niemu, która toczyła się w Urzędzie Skarbowym. Byłam jako świadek. Był bardzo miły, podał mi rękę, miło się przywitał. Wiecie, że czekał do momentu, aż wyjdę z tego urzędu, żeby wrzucić te okropne, podłe rzeczy na mnie, bo gdyby je wrzucił przed, to bałby się, że coś zeznam na niego i go pogrążę. A tak to po prostu bez charakteru, bez kręgosłupa umizgiwał się i podawał mi rękę na korytarzu. Muszę teraz 2 razy bardziej dbać o siebie niż do tej pory. Dlatego nie będę tego komentować. Teraz jak to oglądacie, to pewnie tym bardziej rozumiecie dlaczego.
Czyżby Doda przewidziała w tamtym momencie, co się wydarzy? Sporo osób się jednak zastanawia, czy to nagranie zostało zrobione później. W końcu jej koleżanka Nona mówiła w kolejnym opublikowanym filmie, że zna techniki policyjne i umie podpuszczać ludzi.
A co do kliniki szalonej, jakbyś był bardziej ogarnięty, chociaż nie jesteś, ty masz autyzm na wesoło, to ty byś mógł wziąć i w komentarzach przeczytać, że ja pisałam w komentarzach, że specjalnie ją podpuściłam, bo żadnej kliniki nie było. Ona by mi nawet nie zapytała, a do jakiej kliniki zadzwoniłaś, skąd ty miałaś nazwę, bo ona o żadnych klinikach nie wiedziała. I Emil nie wie o żadnych klinikach, bo nie istnieje żadna klinika. A ja mam techniki policyjne, jak chcę coś od kogoś wyciągnąć, to go podpuszczam. Debile.
Nona nawiązuje tu do tego, że szalony reporter zapytał się, jakim cudem w poprzednim nagraniu mówi ona, że dzwoniła do kliniki, skoro nigdzie nie padł jej adres ani nazwa.
W nagranej rozmowie ona potwierdziła przecież długoletnią znajomość Diany i Dody i mówiła też, że sprawdzała, że nie dokonano aborcji w tej akurat klinice.
Klinika potwierdziła, że w tym okresie, co mówisz, nie, żadna Doda nie była u nich.
Tylko mnie zastanawia jedno, bo ani u mnie w podcaście, ani nigdzie indziej w przestrzeni publicznej nie padła nazwa tej kliniki, w której miałoby się to, czy nie miało odbyć.
I to jest ciekawe, że pomijając wszelkie RODO, wszelkie tajemnice lekarskie, co i tak by jej przecież nie odpowiedziano jak było, skąd Nona wiedziała, do której kliniki zadzwonić? Ciekawe.
Szalony reporter zadzwonił do Diany i wyjaśnili wspólnie ostatnie wydarzenia.
Ja jestem z Dianą cały czas w kontakcie.
Cześć, Tomek.
Cześć. Słuchaj, Dianka, bo ja, wiesz co, chcę, nagrywam odpowiedź na ten słynny film Dony, ten taki cudowny.
Cześć. No.
I wczoraj chciałem się do ciebie dodzwonić, ale chyba byłaś chora.
Mhm.
No wiesz, i chciałem zapytać, znaczy od razu ci mówię, że cię nagrywam i to będzie dane całe, bez cięcia i bez ingerencji AI.
Tak. Okej.
Ale jak to się stało, że te jakby wyrazy padły?
Mamy całą rodzinę. No.
Czy tam wycofujesz, że to ty to powiedziałaś, czy ona to jakoś zmanipulowała, wycięła, dodała?
To znaczy, wiesz to tak, to było tak, ona zaczęła rozmowę w kontekście takim, żebym ja, że ona porozmawia z Dżagą, dojdzie do Dody, żebym ja się z Dodą pogodziła, tak, porozmawiała, w sensie takim, żebyśmy uderzyli na Emila.
Mhm. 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 Pogodziła. Mhm. O.
Ona bardzo dużo powiedziała o Emilu, o jakichś jego spotkań transseksualnych, milionach, oszustwach i w ogóle ona się rozkręciła.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. No wiesz, wiemy, kim jest Nona, jakie ma środki i do czego też raz doprowadziła jednego człowieka, tak? Więc wiemy, jakie ona stosuje.
Tak, dokładnie. Gdzieś to tak, dostałam bardzo dużo wiadomości na temat tej pani, która okradała, oszukiwała, była...
Tak, ja też. Mhm, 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 mhm. No to jest tak, no tak, to wiemy.
Tak.
Dianka, a powiedz mi, no samo to, że tutaj rozmawiamy, to chyba jest dowód na to, że tamten film jakby jest nieprawdziwy.
Tak.
Powiedz mi tylko jedną rzecz, bo nie chcę cię ciągnąć.
No nie, no tak.
Ty się wycofujesz z tego, co u mnie mówiłaś, czy to u mnie mówiłaś, jest prawdą i to podtrzymujesz?
Absolutnie nie wycofuję się z tego, jest to prawdą, podtrzymuję.
Okej.
Możemy nawet w sądzie się spotkać z Dorotą. Ja z Dorotą bym chętnie nawet u ciebie wystąpiła, wiesz, face to face.
O, super, jasne. No to
Ale Dorota nie chce. Ale Dorota, jak na to wygląda, nie chce. Teraz chorobą.
rewelacja, to jest dobra propozycja. No to apelujemy to, bo to pójdzie, apelujemy do pani Doroty Rabczewskiej.
Tak. Ale oczywiście, że tak, no.
Byłabyś w stanie siąść ona i on i ja bym to moderował? Byłabyś w stanie tak pogadać?
Oczywiście, że tak.
Dobra.
Plus do tego nawet jeszcze, wiesz, żeby Emil był.
Okej.
Poczekamy też, jak Dariuszowi się zwolni, wiesz.
Tak.
Pewna kwestia i w ogóle, tak? No.
Dobra, Dianka, bo ja to chcę, wiesz, żeby było krótko, tylko jakby, żeby wybrzmiało, że jakby ty się nie wycofujesz, że to zostało, no...
Nic kompletnie zostało to zmanipulowane przez tą panią.
Mhm.
Nonę, Nona.
Tak, no ona. Kim ona jest, to ja tu pokazuję w filmie. Ja chciałem tylko bardzo, wiesz, mieć twój statement.
Ja nie mam pojęcia, kim ona jest i w ogóle wiesz, ale wiem, że ma kontakty z Dżagą, bo zaproponowała mi jedną rzecz, że jak się dogadam z nią i z Dżagą i wejdę z powrotem, zmienię jakby
Mhm. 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 Stronę.
stronę, tak, że uderzę w Emila, no to Doda nie będzie robiła roszczeń w sądzie.
Aha, okej. Czyli jak wy uderzycie w Emila, to ona odpuści ci w sądzie, tak? Okej.
Dokładnie i mam te nagrania i też ci podeślę.
Okej. Oho.
Jak ona do mnie to mówi, nagrywa i w ogóle.
Aha, masz to.
Ona mnie ponagrywała, no to oczywiście, że tak. Myśmy siedziały we trzy z koleżankami, jak ją zaczęłyśmy podkręcać, jak ona zaczęła mówić o tym, żeby Dżaga, właśnie do Dżagi, to i w ogóle.
Okej. Okej.
No.
Dobra, Dianka, to jeszcze tylko, to dobra, kończmy, bo to mówię, chcemy taki krótki materiał, żeby ludzie to usłyszeli.
Także, dobra, tak, miłego dnia, buziaki, cześć.
Dziękuję ci serdecznie, wszystkiego dobrego. Cześć.
To nagranie to było na potrzebę prowokacji i wszyscy ci ludzie, którzy byli tam obecni przy nagraniu, wiedzą o tym i to było na potrzebę prowokacji. I ty teraz powielając coś, co już jest zarzutami prokuratorskimi, robisz sobie problem, ale możesz robić. Ja nie mam z tym problemu. Dostaniesz pismo, dostaniesz karę, zapłacisz mi i wtedy się dowiesz, że zostałaś kolejny raz w chuj robiona.
Co szokujące, szalony reporter pokazał także groźby, jakie dostaje Diana.
Nawet Diana a propos tego kontaktu przysłała mi takiego SMS-a, którego teraz widzicie. Podajemy go w pełni, nawet z numerem telefonu, bo jeżeli ktoś nie boi się grozić komuś w tak otwarty sposób, to ja również nie mam powodów, żeby zamazywać jego numer telefonu. Generalnie można to normalnie potraktować jako zgłoszenie o groźby karalne. Nie ma problemu, może ktoś sobie wszcząć jakieś śledztwo delikatne w tym. Przeczytam, jakbyście nie widzieli, zmień stronę. W innym przypadku spotka ciebie coś złego i nieprzyjemnego. Drogi grożący, nieprzyjemnego piszemy łącznie.
2 dni temu portal Świat Gwiazd opublikował materiał z udziałem Mariusza Dżagi Ząbkowskiego, jednego z najbliższych przyjaciół Dody. W odcinku zatytułowanym Stępień zmiażdżony. Przyjaciel Dody nie gryzie się w język, Ząbkowski zapowiedział bezkompromisowy komentarz wobec działań byłego Dody, Emila Stępnia. Kontekst programu sięga kilku tygodni wstecz, kiedy to Emil Stępień w serii podcastów zarzucił Dodzie między innymi przemycanie w samolocie substancji zakazanych na swój użytek i wiele innych kontrowersyjnych zachowań. Dżaga, znany polskiej publiczności jako drag queen i od niemal 2 dekad nieodłączny towarzysz sceniczny oraz prywatny Doroty Rabczewskiej, stał w jej obronie, wykorzystując medium, które od lat przeprowadza wywiady z Dodą.
W trakcie rozmowy Dżaga nie szczędził słów krytyki. Przypomniał, że małżeństwo Dody z Emilem Stępniem trwało 3 lata i zakończyło się bardzo burzliwie, sugerując, że motywacją Stępnia do medialnych ataków jest raczej potrzeba zemsty i samopromocji. Jednak komentarze z największą ilością polubień pod opublikowanym wywiadem przez Dodę nie są pochlebne. W którym momencie była ta totalna demolka? W której minucie? Bo obejrzałam całość i chyba przeoczyłam. Chłopak miły, ale kłamie jak z nut. Ręce pod stołem przez cały wywiad. Najgorsza mowa ciała kłamcy. Ukrywanie prawdy. Ludzie, co kłamią, automatycznie ukrywają dłonie. Mowa ciała zawsze zdradzi. Brzmi jeden z popularnych komentarzy. Jeszcze inny brzmi. Przecież wiadomo, że powie wszystko, żeby tylko Dodę wybielić. Zachęcam was oczywiście do obejrzenia tego, co mówi na temat Diany czy Emila, a sami sobie wyrobicie opinię, kto ma rację. Patrząc na całe to towarzystwo, które wzięło się za obronę Dody, można odnieść podobne wrażenie, co szalony reporter.
I nie dziwi was, że Dody właśnie bronią postaci tego typu, że czy to Nona, czy ta właśnie przyjaciółka, a nie są to jacyś dziennikarze, publicyści, osoby z mainstreamu, aktorzy, którzy na co dzień z nią przecież współpracują i oni nie zabierają jakoś głosu w jej obronie, tylko po drugiej stronie mamy właśnie dokładnie takie postaci z taką akurat, a nie inną przeszłością. I wiecie co, ja nie chcę tutaj narzucać swojej narracji, nie chcę mówić, kto tą rację ma, czy nie ma. Tu chyba jasno wynika z tego, zresztą widać po komentarzach, że wy też posiadacie zdolność własnego myślenia i te wszystkie wnioski pozostawiam wam. Osoba podająca się już, trzymajmy się tej nomenklatury, za przyjaciółkę Dody, która też zaatakowała mnie i zaapelowała o zgłaszanie moich kont, żeby one spadły. Ta pani ma na tyle ciekawy, barwny i interesujący, przynajmniej mnie, ale pewnie też was życiorys, że tutaj postawimy kropkę, bo ona zasługuje na pewno na cały długi film.
Co ciekawe, zarówno Diana, jak i Emil są gotowi na przeprowadzenie rozmowy z Dodą twarzą w twarz, jednak artystka do tej pory opublikowała relację, w której odcina się od tych osób, mówiąc, że jednej nie zna, a przez drugą mocno cierpiała. Jednak Doda zaczęła także przeprowadzać ofensywę. Publikować nagrania jej przyjaciół, którzy starają się pokazać Dianę i Emila w bardzo złym świetle. I do tego artystka zdecydowała się, że w relacji, którą zobaczyły setki tysięcy osób na temat walki z Czerniakiem, znajdą się bezpośrednie odniesienia do byłych. Mimo wszystko Doda jednak nie zdecydowała się na bezpośrednią słowną konfrontację z tymi osobami, co w świetle tego, że one nie boją się bezpośrednio porozmawiać, rzuca cień na jej wiarygodność. Daj znać w komentarzu, jak sam myślisz, czy artystka zdecyduje się w końcu na bezpośrednią rozmowę z Emilem i Dianą, żeby pokazać fanom, kto ma rację w tym sporze. Gołym okiem widać, że Doda na ten moment wzięła się za poprawę wizerunku w mediach społecznościowych. Jej profil przez ostatnie miesiące naszpikowany był jej zdjęciami, na których wygląda niemalże perfekcyjnie. Teraz nagle cyk zdjęcie z pociągu, jak jedzie na koncert w Gdańsku obok starszego pana zaspana w niewygodnej pozycji. Jak to skomentował jeden z fanów, zrób mi zdjęcie z zaskoczenia proszę. Teraz koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a wkrótce zobaczysz więcej ciekawych materiałów.